Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj dalej jeszcze w takim klimacie trochę powyborowym, powyborczym. Galacjan szósty rozdział, czwarty werset. Każdy zaś niech bada własne postępowanie, a wtedy będzie miał uzasadnienie chluby wyłącznie w sobie samym, a nie w porównaniu z drugim. Zasada bardzo ogólna, ale myślę, że w jakiś sposób też się wiąże z przegrywaniem i wygrywaniem. Coś, co mnie gdzieś yy, taką pewną gorzkością yy, nabawia przy różnych okazjach, nie tylko wyborów. Kiedy ktoś wygra, no to naturalne jest, że się cieszy i myślę sobie, że jest to czymś właściwym. Kiedy ktoś przegrywa, no to też naturalne jest to, że, że się smuci. To też jest jak najbardziej oczywiste i w jakimś sensie naturalne działanie właśnie, którego należy się spodziewać. Natomiast to, co się pojawia i co moim zdaniem jest pewną wartością dodaną albo czymś, co się może pojawić, ale nie musi, właśnie nie będąc równoznaczne z tym, co przed chwilą opisałem, to jest pewna zabawa na koszt tego, który, który właśnie stracił. I, i można właśnie, no bo popatrzcie, załóżmy, że, że nie wiem, że ktoś, ktoś tam powiedzmy wygrał coś, stoi sobie na tym pierwszym, nie wiem, stoi sobie na tym podium, na tym pierwszym miejscu. No i teraz no, może spojrzeć z wyższością na tego drugiego czy trzeciego. <laughs> Jak ja tutaj, prawda, traf, trafiłem, no wy to tam, <laughs> ja to tu jestem pierwszy. A może po prostu się cieszyć z tego, że wygrał, bo, no bo, no bo, no bo poćwiczył, no, ćwiczył, no, przezwyciężył sam siebie i, i, i ma powód do chluby, ma słuszny powód do chluby, ale może ciągle spoglądać na tego drugiego i trzeciego z, z szacunkiem, jako ludzie, którzy właśnie walczyli honorowo, którzy no może tym razem im nie poszło, ale kto wie, co będzie za pół roku, czy tam kiedykolwiek indziej. I to jest taka, wiecie, myślę, bardzo cenna i bardzo właściwa postawa właśnie, że, że oczywiście mam satysfakcję z tego, że wygrałem, jeśli wygrałem. Mam pewien smutek, jeśli przegrałem, no, ale to nie koniec świata, idziemy dalej. I nie muszę kosztem tego drugiego, który przegrał, albo kosztem tego, który wygrał, bo on tam grał nieuczciwie, bo przecież jakby grał uczciwie, to ja powinienem wygrać. Więc jakby na to nie patrzeć. Myślę sobie, że, że i to jest, myślę, że chrześcijańska postawa właśnie, że tak wygrałem, wygrałem, czy tak przegrałem, bo to po prostu no, tak, tak wyszło.
Ale jakby ostatecznie przegrywam i wygrywam sam z sobą. W tym sensie, że oczywiście cieszę się z mojego efektu i wyniku. Cieszę się, że jestem w tym miejscu, w którym jestem, albo myślę sobie, no trudno, mogło być lepiej, ale jakby nie oskarżam, nie, w żaden sposób nie pozbawiam wartości tej, tej drugiej osoby, która, która jest obok mnie. I myślę sobie, że to jest czymś szczególnym, czymś, czego jako chrześcijanie się powinniśmy uczyć i w wygrywaniu, i w przegrywaniu. I, i, i w jakimś sensie też mamy ten werset, który jest w liście do Rzymian w dwunastym rozdziale. Płaczcie z płaczącymi, weselcie się z weselącymi. Myślę sobie, że, że właśnie no szczególnie w takim kontekście, jaki mamy dzisiaj, kiedy, kiedy no, jakby mamy tak bardzo podzielone społeczeństwo, to, to myślę, że powinniśmy właśnie jako ludzie wierzący być takimi ludźmi, którzy oczywiście jeśli to nasz kandydat wygrał, to się cieszymy. Jeśli ten nasz kandydat przegrał, to, to się smucimy. Ale, ale szanujemy się nawzajem i idziemy dalej. I, i, i nie musimy obsobaczać tych, którzy, którzy nie są nami, tak? I, i nie musimy, nie musimy pozbawiać ich wartości. Myślę sobie, że to jest czymś bardzo ważnym, czego niestety nam często brakuje. Panie Boże, dziękujemy Ci za, za to, że Ty jesteś dobry, że prowadzisz nas, prowadzisz też Polskę. Dawaj nam w tych wszystkich podziałach, jako ludzi, ludziom wierzącym, Panie, zachowywać się godnie, mądrze i, i zasypywać to, co się da zasypać. I być dojrzałymi, Panie, i, i błogosławić sobie nawzajem. O to Cię, Panie, proszę. Z Bogiem i do zobaczenia.